Siemano mordeczki, z tej strony Mieczyk, no i oczywiście na samym początku chciałbym wam przypomnieć o konkursie na 10 skinów za ponad 60 zł. Wystarczy lajkować, subskrybować, no i komentować filmy. Wszystko macie wyjaśnione w opisie, także powodzonka. No i teraz kopiujemy sobie link z poprzedniego odcinka, no i wybieramy oczywiście zwycięzcę. No tutaj szczytuję komentarze, 63 komentarze, także w miarę dobrze. Ktoś mnie prosił, żeby zmienić tutaj światło na zielone, także zmieniłem. Możecie napisać, które jest najlepsze, czy fioletowe, czy zielone, czy niebieskie. No i fajny figl wygrywa tutaj na pewno, bo znam tego ziomeczka. Trzeba było wstawić siódemeczkę, no i przecinek, także ja zapisuję twojego trade linka, no i po odcinku wyślę ci skinka. No i tak to, jeszcze mamy tutaj giveaway dla wpłacających z kodem mieczyk na csgoskins. Wystarczy, że po prostu wpłacicie z kodem mieczyk, no i nic nie musicie klikać, no a skin wpadnie do waszego ekwipunku, jeśli zostanie rozlosowany. No i oczywiście im więcej wpłacicie, tym macie większą szansę na wygranie tego skinka. Tam są 3 skiny za ponad 30-40 zł, coś takiego, także widzieliście na samym początku. No i lecimy na początku z wróżbą. No ta wróżba nie była jakaś taka wybitna. No i może otworzymy w sumie Serpent Case'a na buściku. Czemu by nie? Tak na sam początek eventową skrzyneczkę. Może być to wielka strata, ale jest to jednak bardzo dobry zarobek, także opłacało się. Bronze Morph, rękawiczki za 788 zł, także praktycznie dwa razy mamy tutaj proficik z tej skrzyneczki. Może jeszcze jedną dam tutaj szansę w sumie, jak tak ładnie oddało, no to czemu by nie, no kurczę, pomiędzy dwoma koskami tutaj odwet akwamaryny za 180 zł, także już teraz nie było tak najlepiej, ale również nie było najgorzej, także nie ma co narzekać. Może byśmy poszli na Chantikosy. Chwilę tutaj pootwieram, bo ostatnio ładnie mi oddało na buściku. Oczywiście tutaj na szybko będą wpadały, zobaczcie, żeby nie przedłużać wam tutaj oglądania. No i już za pierwszym kliknięciem mamy dwie emeczki, także naprawdę bardzo fajnie. No dam tutaj jeszcze 3 szanse maksymalnie. No jest znowu emeczka za 128 zł, także to zwraca nam 4 kliknięcie tutaj takie tej skrzyneczki. No i chyba nie opłaca się już tutaj więcej klikać. 2000 zł, chociaż dobra, ostatnie kliknięcie, no i mamy jednak Chantikos Fire za 313 zł w stanie Minimal Wear, także kurde, no cały czas tutaj mam profit, także no czasem dobrze tak sobie poklikać, ale wiadomo, no kurde, nie, no to jest aż dziwne, to jest aż dziwne, ta skrzynka jest jakaś chyba zbugowana, 5% Chantikos, no to jest moja ostatnio ulubiona skrzyneczka, cały czas mi oddawała, ostatnio tak samo było w odcinku, że klikałem na buście, tutaj na przyspieszeniu, to znaczy, no i co chwilę wypadała ta emeczka, no ale już tutaj chyba ostygło tutaj koło fortuny, no i nie chce już nic nam sypnąć, także trudno, chyba odpuszczamy już, chyba odpuszczamy, tak, to pora odpuścić, no ale mamy zarobek, mamy i tak zarobek, tutaj chyba Rafonix gra, chociaż nie wiem, czy to po prostu może taki ziomek ma ustawiony awatar.
No i 2100 zł zrobiliśmy, także zrobimy metodę może 100% na koskę. Chociaż nie, dobra, dodałem tutaj po prostu trzy skrzyneczki, dwie jungle case'y, no bo wcześniej mi bardzo ładnie oddawało z tego, nie wiem, to był chyba essential case'ik, coś takiego, też z eventu, no i myślę, że tutaj również może mi oddać tylko na underdogu z botem i samu tutaj powalczymy, no i z botem oczywiście Adrianem Polańskim. No i no mam nadzieję, że jakaś koska im tu wpadnie właśnie taka za 1500 zł, ten Bowie Knife'ik, ale jak będzie, no to już się tutaj przekonamy. No kurczę, nic nie wpada, nic nie wpada, także dwie stówki plecy. No ale może ten Jungle Case na buście uratuje, tutaj jest najdroższy skin za 8000 zł, także no jest szansa na spory zarobek, ale wiecie, jakie to są szanse, no i jest bardzo duża szansa, tylko kurde, no nie no, trzy dyszki tutaj przeważyło o 2000 zł, tutaj Gamma Doppler wleciał dla bota i samo, także chyba musimy tutaj tego Jungle Case'a troszeczkę dopieścić, no i może jeszcze raz, na trybie standardowym na dwie osoby, tylko dorzucimy jeszcze tutaj jedną skrzyneczkę, no i jakąś tutaj z knife case'ikiem może polecimy za 1176 zł, tak na grubo, trzeba polecić na grubo po prostu, no jeśli chcemy zarobić, no to trzeba zaryzykować, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, mordeczki, także bot Michael Bagietka, nie będziemy tutaj szaleć, nie bierzemy Isamu, nie bierzemy tutaj Adriana Polańskiego, na spokojnie Michaela Bagietkę, no i chyba tutaj wygrywamy z nim, dokładnie tak. Pierwszy skinek Cesarzowa za 134 zł, także no nie jest jakoś najlepiej, no i Michael zdobywa Golden Coila w stanie Well Worn, no i już tutaj nas wyprzedza, no i jeszcze rękawice, kurde, no Jade'y, Broken Fang Glovesy, także no nie mamy szans tutaj na profit, nie mamy szans na wygranie tej bitwy, no jest lipa, 2400 zł, także no były duże profity, mogły być to znaczy duże profity, ale niestety nie były one dla nas, także 8700 punktów to nie możemy tutaj nic zbytnio kupić. Mamy tylko 400 coś złotych, także może po prostu byśmy podołączali do ludzi. Dołączymy tutaj do Zuzolka.pl, no może tutaj wystartuje ta bitewka, no bota i samo dodał, także lecimy. Galat również tutaj na drugiej pozycji, no i kto będzie zwycięską ręką wyjdzie z tego pojedynku? Bot i samo, zapewne bot i samo, ale miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. Tak się stało, mordeczki. Mogliśmy poczekać chyba na jednego gracza, może by wtedy jakoś było inaczej, ale trudno. Tutaj ziomuś jakoś w miarę ciekawą bitewkę stworzył, ale ja bym odjął trochę z niej. Ja bym z niej tutaj odjął na pewno, myślałem, że to są jednoprocentówki, ale pięcioprocentówek, no ja mogę tutaj je przytulić. Water Case'a oczywiście usuniemy, trochę zmodyfikujemy tą bitewkę, dodamy te nowe właśnie eventowe skrzynki, może one nam tutaj oddadzą. No i jedną wrzucimy bez boosta Jungle Case'a, także 228 zł.
Tryb Underdog, no teraz zmieniamy już na Underdoga, 8 skrzyneczek. No ja mam nadzieję, że w końcu siądzie mi tutaj ładny proficik, także dodajemy chyba po prostu bota i samo na Underdogu, no i bota Adriana. No miejmy nadzieję, że w końcu moja metoda tutaj się uda, bo no do tej pory było trochę średnio. Emeczka żadna niestety nam nie wypada, ale jeszcze są dwie skrzyneczki tutaj z 5% Chantico's Fire, no przeleciał jeden kałaszek Asimov, no i tutaj niżej również był skin, ale nic nie wypadło. Może Agent Case'ik jakoś by tutaj uratował, uratuje, ale botów. Uratuje botów, no niestety, bot Adrian wysunął się na prowadzenie, tutaj The Professionals wyleciał, Bloody Daryl. Bardzo fajny skin, kurde, w sumie taki bym sobie mógł nawet pograć. Na pewno bym nie narzekał, no i zostały tylko 3 skrzyneczki, Survival Case na buście za 21 zł, no i oddaję tutaj Uspika dla bota Adriana, także tutaj dobrze, jest bardzo dobrze, no wysyłają się boty trochę na prowadzenie, no niestety Pit Viper za złoty 76, także no chyba jest to koniec, mordeczki, raczej jest to koniec, przegrywamy to, także kolejna bitwa w plecy. Kurczę, coś mnie tutaj w nosie wierci, bardzo przepraszam, no 170 zł zostało, także może są jeszcze jakieś szanse, no ja myślę, że jest jakaś jeszcze szansa, także wydamy tutaj 7 dych może od razu, no i zrobimy sobie po prostu od 100 zł do kosy, także 7 dyszek, czekajcie, jaka tutaj skrzyneczka, może byśmy tutaj dali dwie za 35, ale nie, no to się nie opłaca. Także byśmy musieli tutaj może banana case'ik na booście, no i może bez boosta, no i jeszcze tutaj za 7 zł music case'ik, coś takiego byśmy tutaj wykorzystali na 4 osoby. No trzeba lecieć już na wariata, zostały nam drobne, tak, no to miejmy nadzieję, że coś chociaż siądzie na sam koniec. Dodajemy tutaj botów losowo, jednego dodamy, bo losowo dodało bota Alexa. No i trzymamy kciuki, no jedyne co nam pozostało w dzisiejszym odcinku to trzymać kciuki, no i liczyć, że jakoś tutaj wyjdziemy jeszcze obronną ręką z tego starcia, chociaż no jest na razie w miarę spoko, no jest proficik, także tutaj zarobimy chyba. Jeśli żaden bot nie dostanie żadnej tutaj płytki zajebistej Michaela Jacksona, no to będzie zarobek, no i mamy zarobek, także wracamy. Powoli wracamy, 270 zł, także lecimy chyba po prostu na, czekajcie, nie ma co dodawać procentówek na pewno, bo to jest bez sensu. Idziemy na Elegant Case'a tutaj na buście, dwa Agent Case'y, albo dobra, jednego Agent Case'a chyba i po prostu odpuszczę to. Chyba coś takiego będzie tutaj wystarczające na dwie osoby. Tryb standardowy zostaje nam 105 zł jeszcze na ostatnią bitewkę tutaj, także bot, może bot i samu, bot i samu. Na trybie klasycznym nie wiem, czy powinienem tak robić, raczej nie. Może kolejny raz tutaj się przejadę nad tym, co robię, ale jak na razie nie, jak na razie jest w miarę okej, ale niestety ta skrzyneczka była warta ponad 120 zł, no i tutaj niestety, ale nie zarabiamy nic, ale chociaż wygrywamy bitewkę, no 240 zł, także chyba polecę po prostu na grubo, na 4 osoby na sam koniec już.
Za te 240 zł jungle case'y. No i dorzucimy jeszcze do tego, albo dobra, jednego jungle case'a, no i dwie może, niestety nie stać nas na dwie AWP case'y 50 na 50, także agent case'ik jeszcze tutaj dorzucony na trzy osoby, underdog, jednak zmieniam, nie na cztery osoby, nie ma co tak szaleć, no bo jednak 1/3 jest lepsza, 33% szans jest lepsze niż 50, no i dodajemy oczywiście bota i samo, no i trzymamy kciuki. Ostatnia bitwa w tym odcinku. No mam nadzieję, że chociaż coś tutaj wpadnie, no jakiś legendarny skin, no ale nie dla mnie, <laughs> mordeczki, nie dla mnie, nie o to ja prosiłem, no byśmy musieli tutaj właśnie, no jest w miarę dobrze, no ale szkoda, że bot i samo nic nie dostał, no raczej chyba przegramy tą bitwę, dokładnie tak, także trudno mordeczki, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, no to zostawcie łapeczkę w górę, no i życzę wam miłego dnia, siemano.